Elo Band z tej strony tołwin, wbijajcie na ten kanał macios kropka p l. Znaczy macios kropka p l. Wbijajcie, wbi dobijemy mu nie wiem ile subów, ale musimy mu dobić tak z sto trzydzieści pięć. Na pewno dobijemy. Mam nadzieję, że wbijecie na jego kanał. I gramy teraz rundy Dynamike'iem. Yy, bardzo polecam ten kanał, według mnie się mega podoba. I wbijajcie. O, i dziękuję za sześć subów. Dziękuję za sześć subów wszystkim. Już, już jesteśmy blisko yy, tych yy, siedmiu i prawie dziesięć mamy. To już jest blisko. Na, na pewno nam się uda. Jeszcze w tym roku. Na pewno się uda, ja to wierzę. Ała. Może się uda, jeśli tak będzie fajnie. Zium. Wiem, że to będzie mało, ale zawsze suby będą jakieś. Fajnie, że będą. Fajnie, że w ogóle. Yy, dziękuję wszystkim za suby. Bardzo dziękuję. A, i że zmieniłem w ogóle nazwę. Na tołwin y, sto pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, skąd się wzięło to sto pięćdziesiąt dziewięć. Tak na, sto pięćdziesiąt dziewięć pomyliłem się. Nie wiem, skąd się wzięło to sto pięćdziesiąt dziewięć, ale taką, tak się wzięło, tak się wyjechałem. Kurde. Przegrałem. Najgorzej. El Primo jakiś mnie zabił. Wow. Fajnie, że w ogóle mam już sześć subów. Wow. Nie wiecie, jak się tym cieszę i teraz wbijajcie się do naszego klanu. I tutaj macie moje pucharki. Mam dwieście czterysta pucharków. Kurde, panie, co to jest? Kurczę. Ile pucharków? Dobra, yy, to może teraz zagram. No, tą Jessie mogę zagrać. W sumie jest dość fajna. Będzie tak, to będzie odcinek. Takie małe info o tym kanale. Wbijajcie. Jeśli wbijacie, bardzo dziękuję wszystkim. On będzie mega ucieszony mimo wszystko, że on ma sto subów, a zobaczcie ile ja mam, to i tak i tak będzie fajnie, gdy na przykład mu wbijecie na kanał, bo zawsze, zawsze będą dodatkowe suby, ta Jessie to najgorsza postać w tej grze. Zawsze będą suby na plusie dla niego. Mam nadzieję, że wbijecie. Przepraszam, że się powtarzam, ale to jest mega fajne, gdyby się wbili. Dobra, teraz gramy, yy, chyba jednak gramy Pam lub Penny. Dobra, gramy Pam, Pam jest lepsza. Chyba, według mnie. Pam jest lepsza. Dla niektórych na przykład Penny.
O dobra, tam jest nitka, kurde, ta nitka. Dobra, oddawaj power cube, Nita. Chciała sobie wziąć power cube, ale jej nie dam. Jeszcze Brock do mnie nawala teraz. Ej, no Brock! Idę od ciebie, papa Brock. Dobra, dostał. Aj, ała. Dwa, dwa tysiące H P. Dobra, dostał. osiemset dwadzieścia H P. Nie pierdzielę, tam jest jeszcze szelka. Może bym tutaj się przykampił, nie. Kurwa, walczyć z innymi. To jest gra walka. Dobra, biją się, biją się! Zabili się. Znaczy zabiła szelka. Ale teraz jest gorzej, a razem lepiej. No nie, idź mi stąd. Ona ma y, gadżet. Ja pie... Ja pierdzielę. Nie, no nie. Ta szelka... Kurde, ta szelka mnie zabiła, a już miałem rzucać ulta. Dobra, było blisko. Plus sześć. Jest dobrze. Dobra, wbijecie do klubu. Mam Pam i jest fajnie. Jest grubą Bertą i jest fajnie. <laughs> e, X D. Dobra, gramy jeszcze chyba przedostatnią rundkę. Nie wiem, chyba tak. Dzisiaj będzie taki nie jakoś długi odcinek, ale też będzie miał swój czas. Takie z pięć sześć minut będzie miał. Nie wiem, czy to dużo jak na odcinek. Nie wiem, nie wiem. Niektórzy robią kilkusekundowe, to chyba tak. Niektórzy lubią, robią pięć, niektórzy robią czterominutowe, ale ja nie będę chyba robił cztero, także równo cztero lub y, o dwie sekundy po. Ała, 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 ja ginę. A nie, ten blok jeszcze tutaj jest. Co ja mam tu zrobić? Jak ja mam tu żyć? Dobra, wezmę sobie ten power cube. I uciekam. Ucieczka! Dobra, trzy power cube już będę miał. A nie, mam już cztery nawet. Nie, no ta, no ten ma, te, ta Max. O dobra, cześć. Team, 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 team. Team. Halo, Max. Team. Team, halo, Max. Team. Cześć, dobra, mamy teama. Możemy się od siebie odsunąć i będzie dobrze. No nie, nie zdążyłem. Kurde, ten ból w krzakach. Typowy ból. No a to chyba będzie jeszcze jedna rundka. Lub do jedenastej rangi na Pam. Pewnie do jedenastej rangi do Pam. Bo chcę dobić do jedenastej rangi. Ale fajnie, że trafiłem w ogóle w pierwszy dzień Pam, w drugi dzień Penny. Wy to rozumiecie? Ja, ja kompletnie już nie rozumiem tej gry.
Nie, ja nie mogę być przy ścianie. On musi być przy ścianie albo... Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę! Dobra. Ja pierdzielę, co za gra. Czemu on miał ulta? Mnie zabił. Dlaczego? Dlaczego? Smutno mi teraz. A. Mam nadzieję, że zalajkujecie ten film, zasubskrybujecie kanał i że ten film wam się podoba. Bo musicie dać łapę w górę dla zasięgu. I będzie mi fajnie. Bo chcę mieć też więcej subów. Gdybym miał tak ze dziesięć subów, to, to by było koks. Był taki, bym był taki ucieszony. Wy nawet nie wiecie jak. Dobra. Gruba bejta. Tutaj bym wsadził działko i tutaj jest Jackie. I jeszcze ktoś jeszcze, nie wiem nawet kto. Idę sobie. Nie, nie, nie. Jest. Tak, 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 tak. Tak, tak. Biorę. Moje. Mam pięć cubów. To nie był wcale fight, to był, to był czysty skill. Dobra. O nie, nie, moja wieżyczka. Nie, ja też, ja też zginę chyba. Dobra, cyk, lecę na tego bóla. Teraz mogę się z nim bić. A masz. Tak, wygrałem! Kolejna ranga na Pam. Jej! Wow, tak długo to trwało. Dobra. I um, powtórzę jeszcze raz. Wbijacie do klubu. J Pikachu Patec. Yy, macie tutaj moje I D. Zapraszajcie, ja, ja przyjmę zawsze. I jeszcze, żeby nie było, musicie zasubskrybować ten kanał macios kropka p l macios kropka chyba odstęp P L, coś w tym stylu. Wbijajcie i subskrybujcie. I chyba to będzie na tyle w tym odcinku. No, to będzie na tyle. I elo!